Jak wielka jest chwała Twa, mój święty Boże, że człowiek umysłem jej objąć nie może. Twa moc i potęga ugina kolana. Jak dobrze być sługą największego Pana. Moc Twojego słowa rozpostarła niebo, nad ziemią, co pod nóżkiem jest Twoich stóp. Stworzyłeś człowieka, by nim się radować i wspierać, gdy szuka tej właściwej z dróg. Ta droga to Jezus, Twój Syn ukochany, którego nam dałeś za obraz i wzór, by każdy, kto bywa ze świata wyrwany, wywyższył go w sobie, nie patrząc na ból. On ciało swe za nas pozwolił rozerwać, niestraszne mu były tortury i krzyż. Tak Ojca miłował, że dał się zamęczyć, byś ty mógł i ja być zbawionym w nim dziś. Gdy w sercu swym pojmiesz moc Bożej miłości i to, że On zginął, byśmy mogli żyć, nie oglądaj się już na świata marności. Weź krzyż swój na siebie i za Panem idź. On da nowe serce i myśli da nowe, i zawsze już z nami zostanie nasz Król. Więc już się nie lękaj, choć świat może zabić, bo Bóg cię powołał, więc teraz mu służ.